Mostostal Wechta to spółka, która na dzień dzisiejszy produkuje konstrukcje stalowe w ilości tysiąca dwustu ton stali miesięcznie. To jest spółka, która jest w stanie zmontować również taką samą ilość konstrukcji stalowych u naszych klientów. To jest spółka, która jest w stanie zapewnić wysoką jakość, wykwalifikowany personel do obsługi tej konstrukcji, która gdzieś będzie montowana. To jest spółka, która posiada niezbędne certyfikaty do tego, żeby móc wykonywać konstrukcje nawet w klasie E X C cztery, również na rynek zachodni. Ostatnio zbudowaliśmy estakadę, na której możemy dźwigać elementy o osiemdziesięciu tonach ciężkości. Również hale mamy przystosowane do podobnego udźwigu. Posiadamy też niezbędny park maszynowy, na których wszystkie detale wykonywane są u nas na miejscu. Przy tej okazji chciałem nadmienić firmę AJAN, która jest naprawdę dobrą firmą i specjalizuje się w bardzo dobrym cięciu detali. W tej chwili możemy na tej maszynie wykonywać palenie blach o różnych kształtach i geometrii, jeżeli chodzi o grubości do dwudziestu paru milimetrów plazmą. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej inwestycji, także polecam.